Leć, leć jak najdalej, ląduj miękko doskonale. Cisz kibiców swą postawą, niech się Bogu wszyscy chwalią.
Pierwszy zawodnik drugiej serii, Jan Łowicz, na belce startowej zasiadł w tym momencie. Kuba Kot na belce startowej numer 4. No niestety znowu zawodnik oczekuje na zielone światło z powodu silnie wiejącego wiatru. Zostaje wstrzymywany. No, zawodnik wystartował. Przyzwoity skok tego sympatycznego zawodnika. Kacper Konior. No.
Trzeba pisać. Notować.
Notować, tak. Mateusz Kojzar. Grzegorz Mięta.
Na drugim miejscu Wisła Zakopane, na trzecim Wisła Wiśle. Rozpoczynamy drugą serię rywalizacji finałowej, a reprezentujący trzeci zespół AZS Zakopane Krystian Kolodziej. Rywalizacja na miejscu ósmym w Mistrzostwach Polski. No to jeżeli trzeci zespół AZS-u, czas na drugą Wisła Zakopane Andrzej Stękała. 7 metrów. To jeżeli drugi zespół AZS-u przyjechał swoim skok, to teraz czas na pierwszą deskę Przemysława Kantyka.
Przemysław Kantyka.
Konrad Janota.
Ładnie.
Jeszcze jest sportowy Wiśle, który dopamiętał zdecydowanie. Jest Wisła Zakopane oraz lider drużyny. Krzysztof Niedrus, AZS Zakopane, pierwszy zespół. Prowadzenie
Krzysztof Leja.
Znowu Bartłomiej nie może oddać swojego skoku.
No to teraz WKS Zakopane i Jan Ziobro.
Jan Ziobro.
Przypomnę, WKS w tej chwili walczy o to, aby do drugiej rundy jeszcze
Aleksander Zniszczoł.
Teraz już Aleksander Zniszczoł, Klub Sportowy Wisła Wiśle. Przypomnę, że ten ruch był na razie dla Andrzeja Andrzej Zapotocny jest przedstawicielem lidera AZS-u Zakopane, pierwszy zespół.
Klemens Murańka szykuje się do skoku. Niestety musi zejść po wiatr.
Ale jeszcze Paweł może namieszać po skoku
Ostatnia grupa skoczków teraz będzie skakać w odwrotnej kolejności. Gąsienica Laskowy zasiadł na belce.
W barwach AZS-u Zakopane. Piotr Żyła w barwach Wisły Damian Stoch w barwach WKS-u Zakopane, Dawid Kubacki w barwach Wisły Zakopane i organizator AZS Zakopane jedynkę Maciej Kot jako ostatni. A w tej chwili mamy bardzo światełko w drużynie Akurat z tej zimy.
Jakub Wolny.
Jakub Wolny. No i proszę bardzo, zimowy CBZ dzisiaj prezentuje bardzo To Krzysztof Biegun.
Krzysztof Biegun.
Przed chwilą Krzysztof Biegun uzyskał 130 metrów.
Teraz zawodnik z Zakopane
Niestety tylko Wojciech Gąsienica Kotelnicki 113 metrów skoczył. Następnym zawodnikiem zasiadającym na belce startowej jest nasz ulubiony skoczek Piotr Żyła. Zobaczymy, jak Piotr skoczy. W pierwszym skoku poleciał dosyć niebezpiecznie, podparł, aż spadły mu gogle. Zobaczymy, jak teraz sobie poradzi. Czy pociągnie ten skok? No niestety na razie jest zdejmowany z belki ze względu na złe warunki atmosferyczne, zbyt silnie wiejący wiatr. Belka jest teraz, będzie obniżana z pozycji 18 prawdopodobnie o stopień niżej. O 16 nawet. Teraz komentator mówi, że 16 belka, czyli o dwie pozycje została obniżona. Z tego, co zdążyliśmy zauważyć, jak była wcześniej ustawiona. Piotr Żyła szykuje się do skoku.
Czwarta drużyna po 7 skokach.
Proszę Państwa, zobaczymy, co pokaże skoczek z Wisły. Już nie Ustronianki, Wisła w Wiśle, Piotr Żyła. Klasyczny garbik w jego wykonaniu. Noga zapracowała na progu. No, nie był to tak daleki skok jak wcześniejszy.
O, zobaczymy. 120 metrów
120 metrów tylko. Przed nami Kamil Stoch.
Reprezentujący WKS Zakopane. WKS walczy, a pozostali obronią, a może jeszcze zamieni się o jedno miejsce. Blisko tego skoku. Jest.
Bardzo ładny skok mistrza olimpijskiego.
133
Na belce zasiadł Dawid Kubacki. A Kamil Skok dostał 20 za ten swój skok. Kamil Stoch. Bardzo ładny skok. Na belkę startową zasiada ostatni zawodnik dzisiejszego konkursu Maciej Kot.
Maciej Kot.
120,5 metra Maćka Kota. Pierwszy zespół AZS Zakopane zwyciężył.